Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś pokażę Wam Golfa siódmej generacji, a dokładnie mówiąc jest to siódemka po lifcie. Niektórzy mówią 7,5. 2017 rok, 1.6 TDI, 115 koni. Ktoś założył zderzak od GTI. A co? Taki jest. Co jeszcze? Felgi aluminiowe 17, oryginalne volkswagenowskie. Opony całoroczne, nowe. Wczoraj założone, z tego roku kupione. A co? Biała siódema. Z przodu LEDy do jazdy dziennej. Z tyłu te auto ma lampy w pełni LEDowe. Czujniki parkowania z tyłu, z przodu. Golf. Siódemeczka. Emblematy czarne z przodu, z tyłu. No. Kurde, jakby jeszcze tutaj szyba tylko ciemna weszła, to już by było miód malina. No ale przyszły właściciel. Proszę bardzo. Czemu nie? Dobra. Bagażnik. Bagażnik jest. Proszę bardzo, jest roletka. Tą podłogę można, jak to w Golfie 7 dać niżej, wtedy jest niżej. Drugi rząd siedzeń. Ok. Tapicerka i sofiksy na wierzchu. Nie ma nigdzie, nie widzę tych zaślepek, czyli ktoś dzieci woził. <laughs> Żyćko, no. Dobra. Nie będziemy brudzić. 4 szyby elektryczne, ale to wiadomo. 184 tysiące kilometrów przejechał ten pojazd. I teraz tak. Kierownica skórzana, bez multi. Ale jest tempomat. Jest radio, jest bluetooth, czujniki przy tu. Dobra, palimy pojazda. Klucze są dwa, są dwa. Dobra, ciach, babkę w piach, radio ścisz, radio ścisz, radio ścisz. O, jest rezerwa, czyli wszystko się zgadza. Tu wszystko jest tak, jak być powinno. Zobaczcie, jest wyświetlacz radia, tutaj jest phone. O, właśnie można połączyć się z Bluetooth. Są czujniksy parkowania. Skrzynia manualna, 5 biegów do przodu, 1 do tyłu. Zasuwany schowek na dwa napoje, elektryczny, ręczny, jak to w Golfie. No. Taki wzór boczków. Taki wzór tapicerki. Siódema po lifcie, no słuchajcie. No. Co wam jeszcze więcej będę mówił? Golf 7 to Golf 7. Koniec, kropka. Tu nic więcej nie trzeba dodawać. Jeszcze raz oponki. Ciach, odpalony. Ledyksy dzienne palą się. Ledyksy dzienne palą się. Palą się. No, to kończymy ten wywód o Golfie 7 1.6 TDI 2017 rok. Trzymajcie się. Hej.